Cześć, mam na imię Marcin, a wy oglądacie fleetlog. Dzisiaj prezentujemy Wam nowość na 2025 rok, MANa TGX PowerLion. Co jest istotne? Zobaczmy tutaj na ten dumny napis Made in Poland. Tak, ten ciągnik został wyprodukowany w Polsce, w polskiej fabryce MANa w Niepołomicach. Tu jest kolejny znaczek, dumnie prezentujący, że jest to samochód ciężarowy wyprodukowany u nas w kraju. Oczywiście komponenty są z różnych stron Europy, ale jeżeli otworzymy tutaj klapę, to widzimy, że poszczególne komponenty także powstają u nas w kraju. Mamy z czego być dumni. Tak więc jeżeli się zastanawiacie, czy ten kolor jest przypadkowy, czy nie, nie, nie jest przypadkowy. Ten biały ciągnik został oklejony w dolnej części czerwoną okleiną w barwy flagi naszego kraju. Słupek A ma nowy profil, także uszczelnienia drzwi. Tutaj mamy gumowe uszczelki dodatkowo zmniejszające zawirowania powietrza. One także zostały ukształtowane na nowo. Idąc dalej, te boczne osłony także są nowe. I tutaj taka ciekawostka, żeby się dostać do zbiornika paliwa, w tym przypadku mamy aż 1100 litrów w dwóch zbiornikach z lewej i z prawej strony. Tu przesadziłem, ale to się jest tak. I możemy sobie odchylić tą osłonę i w tym momencie mamy dobry dostęp zarówno do korka wlewu paliwa, jak i do korka AdBlue i nie musimy się tutaj męczyć, bo normalnie ta listwa, która dodatkowo odbija powietrze i powoduje, że ono płynnie przechodzi dalej na naczepę, która zresztą też jest obudowana lekko. To jest element aerodynamiczny, ale on nam trochę utrudnia, dlatego MAN pomyślał o O tym, żeby było łatwo obsługiwać ciągnik, łatwo go tankować, to jest odchylane. I to też jest nowość. I w zasadzie z zewnątrz to jest tyle. Główna nowość kryje się pod kabiną. Jest to nowy silnik D30 średniej wielkości, można powiedzieć 12,7 litra. MAN ma jeszcze większą jednostkę w swojej ofercie, natomiast to jest główny silnik, który będzie napędzał ciągniki serii TGX. W tym przypadku mamy do czynienia z najmocniejszą wersją, mającą 560 koni mechanicznych, ale spektrum mocy zaczyna się od 380, a kończy na 560. W tym przypadku mamy najmocniejszą wersję, co oznacza, że mamy do dyspozycji moment o wartości 2800 Nm, czyli ogromny moment. Dalej kolejną nowością za silnikiem jest nowa skrzynia Tipmatic 14. Jak nazwa sugeruje, słusznie zgadliście, ma ona 14 przełożeń. Ale normalnie korzystamy w trakcie jazdy z 13, gdzie 13 bieg jest biegiem bezpośrednim, mającym przełożenie 1 do 1. Dlaczego? Dlatego, żeby opory były jak najniższe, a spalanie też jak najniższe. A 14 bieg jest tak naprawdę nadbiegiem, ma bardzo długie przełożenie i jest wykorzystywany bardzo rzadko w trakcie zjazdów z wzniesień. System tak naprawdę decyduje, kiedy z niego korzystamy, natomiast jeżeli jedziemy po płaskiej drodze, nie jest on wykorzystywany. Dalej za skrzynią mamy oczywiście standardowo most napędowy z tyłu. Tu mamy ciągnik 4x2. Przełożenie tylnego mostu wynosi 2,31. Oprócz tej pięknej okleiny we flagi naszego kraju mamy wyposażenie dodatkowe, reflektory LEDowe. Mamy też LEDowe światła dzienne. Tutaj standardowo są elementy aerodynamiczne pomagające ukierować opływ powietrza wokół kabiny. Mamy też blendę nad przednią szybą. Oczywiście mamy system OptiView, czyli zamiast regularnych lusterek widzimy kamery z lewej i z prawej strony. Te boczne kamery tak naprawdę są dwie. Jedna jest do tyłu, druga jest w dół. I w tym momencie widok w lusterkach bocznych, znaczy w ekranach, jest składany z widoku obydwu tych kamer. Dzięki temu widzimy tutaj cały bok pojazdu i wszystko, co się znajduje obok niego. Jeżeli tu stoimy, to jesteśmy widoczni w głównym ekranie. Ta kamera narożna, ona tak naprawdę pokazuje nam głównie tutaj z przodu, czy ktoś nie stoi przed samym ciągnikiem. Natomiast tutaj z boku ten widok jest bardzo ograniczony. Jedyna wada tego systemu, jaką widzę, jest taka, że tu mamy koło mocno osadzone w głębi nadkola. I tak naprawdę ta kamera nie widzi, jaki jest skręt koła. Jeżeli manewrujemy i jesteśmy na przykład bardzo blisko krawężnika, to bardzo ciężko jest nam określić, gdzie znajduje się koło względem krawężnika, jak jesteśmy blisko, dlatego że w tych kamerach tego nie widzimy. Wypadałoby, żeby była dodatkowa kamera, która jest wysunięta na tyle nad drzwiami, żeby widok koła był dostępny dla kierowcy. No przy tym rozstawie kół przedniej osi przynajmniej. Natomiast poza tym jest w porządku. Ta kamera narożna, co prawda ona ma dosyć dziwny kąt, ale jakby pozwala zobaczyć, co jest przed ciągnikiem, więc nie ma problemu, kierowca ma pełen wgląd w sytuację. Jak otworzymy drzwi, zresztą zobaczcie te klamki, tutaj też jest Power Lion, głowa lwa widoczna na chromowanej klamce. No, chromowanej nakładce na klamkę, ale okej. Jak otworzymy prawe drzwi, to płyn do spryskiwacza uzupełniamy w tym miejscu. Od razu pokażę, że schodki są z tworzywa, ale są zrobione tak, żeby przyczepność była jak najlepsza, nawet jak jest mokro i ślisko. Łatwo też pozbyć się brudu, bo wszystko spływa tam dalej. Tak jest wyprofilowane, żeby z górnych nie spadało na dolne, tylko żeby spływało pod samochód już. Tak więc wystarczy opłukać wodą i mamy czysto. Natomiast z lewej strony, jak otworzymy drzwi, MAN umieścił tutaj panel przycisków. Możemy sobie włączyć światła awaryjne, nie wchodząc do środka, do kabiny.
I te przyciski są konfigurowalne, to znaczy nie jesteśmy skazani na to, że tutaj mamy akurat otwieranie i blokowanie prawych drzwi. Tu mamy oświetlenie z tyłu za kabiną. Jakby to jest do wyboru. W trakcie jak zamawiamy ciągnik, możemy sobie ustalić, że jakiś inny przycisk, który będzie nam bardziej pasował, sobie tutaj wstawimy. Dostęp do schowka jest prosty. Tu w środku mamy dźwigienkę, którą ciągniemy i od razu nam się otwiera. Jeżeli nam się od razu nie otworzy, to tutaj mamy jeszcze, możemy sobie pociągnąć, bo jest taki dwuetapowy jak w drzwiach, więc po prostu ciągniemy i otwieramy. Tu mamy dostęp do podstawowych rzeczy. To jest oczywiście standard. Tu mamy wyłożone. Od środka też mamy dostęp. Tu jest tacka, do której mamy dostęp z wnętrza kabiny. Skoro wiemy już wszystko na temat ciągnika z zewnątrz, wszystkie zmiany zostały omówione, to zapraszam Was do środka.